E, Kiedyś wypowiadałaś się na konferencji, e, z tego co się nie mylę, na temat Lil Masti, że chciałabyś podjąć rękawice, tak?
Tak. Bardzo.
No to niestety muszę, e, muszę ci powiedzieć, że może być to problematyczne. I to już nawet nie chodzi o chęci twoje czy Lil Masti, e, tylko, tylko o to, że Lil Masti odrzuciła naszą propozycję finansową e, odnośnie obrony pasa. E, I wiele osób pyta o kolejną walkę Lil Masti, ale niestety, tak jak wielokrotnie podchodziliśmy do rozmów, złożyliśmy naprawdę bardzo atrakcyjną propozycję e, dla Anieli. E, No ale jej żądania były e, tak wielkie, tak przekraczające przyjęte przez nas normy i standardy wypłat oczywiście, że no nie udało nam się znaleźć wspólnego języka. Było to po prostu niemożliwe. Lil Masti odrzuciła naszą propozycję, a ponieważ wcześniej nie była aktywna przez ponad rok, no to e, byliśmy zmuszeni podziękować jej za to. Więc e, można powiedzieć, że znaczy pas został jej odebrany, tak? Więc aktualnie w Fame M M A kobiet e, nie ma mistrzyni. Pas został, e, został odebrany, pas jest w chmurze, można to tak nazwać. I wyjaśnię ci, e, jak, jak to widzimy, bo mamy na tej gali jeszcze walkę Zusję z Kamiszkolandią i ta walka będzie tak zwanym e, title eliminatorem. Mhm. I jeżeli chodzi o drugą pretendentkę do pasa, no to wydaje mi się, że e, Marta e, Linkiewicz zasługuje na, na, na to, żeby, żeby podejść jeszcze raz do walki o pas. Więc tutaj myślę, że gdzieś tam y, druga, trzecia walka dopiero może, może powiedzieć o tym, żebyś, y, żebyś była pretendentką, nie? Ale wierzę w ciebie, bo widziałem twoje walki i naprawdę jesteś dobra, nie?
Dookoła trapie, dookoła leży tyle hajsu, brat, yeah. Jadę sobie moim nowym rally dookoła skirt. Jadę sobie moim nowym rally dookoła skirt. Oni patrzą jak na Boga, oni robią brr. Oni robią, oni palą, oni robią sobie kwit. Dookoła tyle ludzi, że nie liczę ich. Dookoła tyle ludzi, że mam policzki jak piw, yeah. Uh.